Witajcie, moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Dzisiaj odpowiadam na komentarz Paulinki, Kokainki i ogólnie tym będzie poświęcony cały odcinek i też chcę Wam coś jakby powiedzieć ważnego. Paulinka napisała: ej wiesz, jak ja mam nadzieję, że dobrze przeczytałam Twoje imię i nazwisko, jak coś, to z góry jeszcze przepraszam, jeśli źle coś przeczytałam, ale to na pewno naprawdę niespecjalnie. Ej wiesz, ja chyba bym, jak szybko nazbierać diaksy, bo mam 25, a chciałabym 33. Chyba wiesz na co. No domyślam się i wiem. Tylko taki problem, że nie mogę reklam oglądać i wszystkie odcinki pierwsze już przeszłam. Rozumiem to. Jeśli chodzi o oglądanie reklam, jakby myślę, że wychodzenie i wchodzenie do aplikacji może pomóc. Z tego, co słyszałam, to jeszcze wejście na jakiśkolwiek odcinek, włączenie go i wyjście z niego, to też podobno może pomóc, aby te diamenty w reklamie się odblokowały. Podobno to działa. Nie wiem, czy to działa, bo mi się aż tak nie blokowało. Zwykle wchodziłam i wychodziłam do aplikacji, no i jakoś się to udawało. No i jeszcze ewentualnie, jeśli taka porada, jeśli nie chcesz kupować, bo dużo osób nie chce kupować, możesz brać sobie jakąś serię, która Cię najmniej interesuje ze wszystkich i po prostu przewijać ją jakoś tam, a na końcu zawsze dostajesz, jeśli pierwszy raz oczywiście grasz w tą serię, te 3 diamenciki, albo chociaż jeden. No i jakoś te diamenty myślę, że można zbierać, ale ogólnie, kochani, chciałam Wam też powiedzieć, że jeśli chodzi o takie kwestie, bo też mi piszecie niektórzy, na przykład takie rzeczy, że pokażę Wam teraz. Kochani, i właśnie tutaj chcę podać przykład. Napisała mi Milenka Kwiecień. Jakim cudem masz drugi sezon po polsku? No, ja jakby staram się odpowiadać, ale naprawdę takie pytania. Ja Was kocham, wszystkich, naprawdę bardzo Was kocham, ale nie znam się na tych kwestiach technicznych. Nie wiem, jakim cudem mam ten drugi sezon. I ja nie wiem, co ja mam odpowiadać Wam po prostu. No, po prostu wchodzę i mam, tak? Nie wiem, to może być coś nie tak u Was z aplikacją, ale ja naprawdę Was bardzo kocham, bardzo Was kocham. Przysięgam, że jestem bardzo szczęśliwa, że mogę dla Was nagrywać. 116 subskrypcji, to jest coś niewyobrażalnego w tak krótkim czasie. Ale proszę, proszę, nie pytajcie mnie o takie kwestie techniczne, bo po prostu ja się gubię, ja po prostu nawet nie chodzi o to, że ja nie chcę Wam powiedzieć, bo ja bardzo chcę, naprawdę. Ale po prostu ja nie wiem, co ja mam Wam odpowiadać na takie coś. No, ja tutaj odpowiedziałam, że po prostu, nie wiem, weszłam i był drugi sezon tak u mnie po polsku i trzeci nawet jest z Córki Księżyca. Ja po prostu nie wiem, co ja mam Wam mówić. Tak, kochani, denerwuję się tym, bo martwię się, że komuś nie odpowiedziałam, a on na to liczył i dlatego się martwię.
I tutaj jeszcze, kochani, Diana napisała, czemu mi pisze, że mam w produkcji? Jakby Diana jest super widzką, bo ona się udziela też w komentarzach często. I ja nic nie mam do żadnego mojego widza, ja was wszystkich uwielbiam, tylko naprawdę nie piszcie mi takich rzeczy, czemu mi pisze, że mam w produkcji, bo ja nie wiem, naprawdę. Chodzi o to, że ja po prostu mi jest smutno, że ja nie wiem, jak wam pomóc, bo po prostu nie znam się na tych kwestiach technicznych, także naprawdę bardzo, bardzo, bardzo was uwielbiam, wszystkich. Tylko i będę, obiecuję, że ja zawsze postaram się, gdy tylko będę mogła odpowiedzieć na każdy komentarz, tak najlepiej jak będę potrafiła. Tylko proszę, nie piszcie do mnie komentarzy, dlaczego mam w produkcji tego typu rzeczy, dlaczego, jakim cudem masz drugi sezon, czy tam coś w tym stylu, bo ja nie wiem, dlaczego u Was nie działa i po prostu nie wiem, ja oczywiście, kochani, Was wspieram i myślę, że najlepiej jest po prostu coś z tą aplikacją pokombinować, nie? Jakoś tam odinstalować, zainstalować jeszcze raz, wiem, czy to się może zresetować, ale czasami nie ma wyboru. Albo zapytać się też innych, czy mają podobny problem. No i mam nadzieję, że to zrozumieliście. Staram się jak najbardziej Wam tutaj jakoś to wyjaśnić. Także buziolce, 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 bardzo krótki ten filmik, ale chciałam tylko, żebyście to zrozumieli. Ja naprawdę bardzo, bardzo mi na Was zależy, wszystkich. Tylko proszę Was żebyście nie zadawali tych pytań o tą produkcję, bo ja po prostu, no to też chodzi o to, że mi jest głupio, tak? Ja po prostu nie wiem, co mam odpowiedzieć, no ale to ogólnie tyle. I <clears throat> niedługo pojawią się kolejne odcinki z Sekretu, z serii specjal, także wyczekujcie koniecznie i kocham Was bardzo. Dziękuję, pa pa!